Dobra, teraz się uda. Moi drodzy, teraz się uda, mówię wam. Patrzcie, co robimy. O, to jest fajne. O, w poszukiwaniu kopanie. To odpada i to odpada. Dreszczołak albo Arthas. Wziąłbym Lisza. Lisza i zagramy, musimy dostać jednostkę, która będzie miała value mocne, czyli e, na przykład zdobywanie monet, tak? Przyzywanie jakichś ziomków. Na niego będziemy dawać właśnie u Lisza. Lisz ma bardzo duże value, jak się weźmie tą laskę, która po śmierci daje, daje monetę. Nie ma, bo to jest fufu, musisz, ja ci powiem, co to jest zaraz.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
O, i na przykład ten już ma odrodzenie, więc on nie może mieć drugiego odrodzenia, prawda? On już nie może mieć odrodzenia. Eee, ale ma je na stałe. Ale weźmiemy Murloka, bo można go sprzedać. Eee, Fufu, żeby zadziałał ci ten deck tracker, musisz mieć plugin, który się nazywa Boonwins. Wpisz sobie teraz w Google, ale tylko to, to.
Powodzenia w walce!
Google wpisz Deck Tracker Boonwins plugin. I po prostu na stronie masz taki folder, który musisz wrzucić do folderu z deck trackerem. I tyle. I potem sobie w ustawieniach tylko o, robisz tutaj w opcję, wchodzisz do plugins i sobie go tutaj włączasz, tu przełączasz. Wyłączony, włączony.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
No, teraz mi chyba nie zadziała, chyba że zadziała. E, dobra, teraz tak, co robimy? Kolejnego? Nie, no tutaj chyba to weźmiemy sobie level up. Level up i tak zrobimy. No nie zadziała mi match, ra, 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 rating teraz, bo wyłączyłem i włączyłem.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No, przegranko. Chociaż jest szansa na remis. No, ale niestety. Jednak nie tak wielka.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
To i Agonia. To sprzedajemy, Agonia.
Ha, ha! Nie ma to jak pobujać się po parach!
I zagramy sobie tego, żeby przyzwał dwa razy. Czy robiłem już pizzę? Nie! Będzie, będzie, po tym meczu zagramy. Zrobimy pizzę.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
I potem po pizzy sobie coś pogramy innego. Dzienna dawka już będzie wypełniona. Patrzcie. Boom. A, on go zbufuje mocno, to się kurde mi nie podoba. Widzicie? A Jezu. Ale dobrze, ładnie, ładnie, winek. Dobrze jest. E, z...
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobrze, teraz dwóch stronników bierzemy. Mm. Kurwa, dobrze by było przerolować. Zrobię rola i sprzedam jednego. Dobra. Mamy zajebiście. Tak zrobimy.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Och, tutaj. Chociaż jest okej. Ładnie, bardzo dobry. Bardzo ładnie. Ładnie zbufował. Dobra, teraz level up.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Level up. No i właśnie. I co teraz? Czy bierzemy tego pirata, czy rolujemy sprzedając? No bo ten pirat, co on gra? Nie wiemy, w co grasz, w co grasz? Co ty grasz? Co grasz? Papuga jest spoko, ale to nam bufuje ziomków.
Ja niczego się nie boję.
I po prostu papugę sobie zefauzujemy. Zrobimy sobie tak. Nie, to jest bez sensu. Moim zdaniem tak powinniśmy zagrać. Dobra.
Nice, sto procent. Kurwa, nie zdążyłem mu dać boskiej tarczy chyba.
Ja niczego.
No, nie zdążyłem. <laughs> Ale Ketun, on źle na Ketuna gra, co on zrobił? Tak słabe bufy miał.
Naprawdę dobrze ci idzie. Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Bujać się po falach!
Smok z boską tarczą jest zajebisty. Eee... Dobra, ja bym go sfrizował. Pomyślimy, co dalej. A tutaj co? Papugę można. Żeby atakowała dwa razy, nie? Chociaż kurde, nie wiem. Niech papuga tam robi. Wtedy to bym zrobił. To może nawet za pierwszego, żeby dupło. Chociaż nie, bo może się... A, nie wiem. Dobra, zobaczymy. Uwaga. No i najgorzej, pirata przyzwało. Ale boska tarcza została wytriggerowana. Jest już ta emotka Boba? No nadal jej nie widzę. Jest już Bob. Dobra, to odświeżam czat. Już jest Bob, moi drodzy. Emotka Boba już powinna na czacie się pojawiać zaraz. Czekaj, łączy się? Łączy się chyba. Nie, jeszcze jej nie ma. Znaczy tu nie ma na ekranie, ale tak to normalnie już jest.
Naprawdę dobrze ci idzie.
O. Widzicie biedaczatek? Patrzcie. A kiedy u was będzie? Musicie się spytać Traska i Trolita. Boby są. No Bob, co tam u ciebie?
U mnie jest. Nieźle ci idzie! Dobra, papuga dostanie. Serio? Co ty masz za bufy, gościu? Bardzo ładnie. A masz to? <laughs> No i co powiesz?
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Okay. Tak myślałem właśnie, że to powiesz. A, mam cię! O, tak! Gdy zagrasz żywiołaka, bestie daje cztery cztery.
Zachowam ich na później. Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
sto procent win. Let's fucking go.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Dzban? Nie, bo to jest spoko, ale... Kurwa, to by trzeba było bestię przyzywać, wiecie? Nie no, wezmę dzbana.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
To ja spuściłem psy.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę. No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Oprócz myszy.
Zobaczymy.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Bob, co ty gadasz w ogóle? My to musimy wygrać, a nie utrzymać prowadzenie, stary. To ma być wygrane. Kurwa, dawaj papuga, atakuj, ale ty tutaj... Dawaj bufa wyciągnij z tego! O, o Jezus Maria, dobra, na tamta, na tamta, na tamta! O Jezus Maria, najgorzej. Dawaj, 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 papuga! O, mocarz! Bum. Dobrze ci idzie. Mam dla ciebie gang gówniaków.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
A, oby tak dalej. Napadnę twoje stare. Mam dla ciebie gang gówniaków. <laughs> The second papuga, moi drodzy. Bufa wydupimy.
Dobra, papuga będzie waliła, papuga będzie triggerowała te.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Patrzcie, papuga będzie triggerowała te rzeczy. Będziemy triggerować boską tarczę. Na wszystkich. Dobra?
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Niedźwiadek drugi.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Pa. Pa, pa, pa. Ja wam pokażę jakaś taktyka. Patrz, papuga co robi, patrz. Dobra, tam siul na ryj, pa. Siul, papuga, boska tarcza na papugę. Puf, poszło. Kolejna papuga, patrzcie, znowu boska tarcza, siul, dup. <laughs> To jest kurwa perpetuum mobile, patrzcie dalej. A nie, bo już zginęła, dobra. Dobra, giniesz, odpadasz, elo, nara, nie macie. Bum. Re... Wow! Finał finałów! Na co on grał?
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, finał finałów finałowych, moi drodzy.
No to dasz im popalić.
Dobra, zamknij dupę. Kurwa, wziąłbym gula, jakby miał boskie tarcze, chłop. Bo ja nie wiem, czym on gra. On może grać jakimiś gówniakami na boskie tarcze. Ja bym wziął to, że jak przeżyję jedną turę, to potem się będziemy martwić. Kurwa, trzecia papuga. Dobra, elo. Trzecia papuga, musimy to wziąć. Ale z drugiej strony to jest niedźwiedź. Kurwa mać, sfrizujemy. I mamy niedźwiedzia i, i tego, dwie, dwie są, no. Przerwa jedną turę. Chyba zagrajmy tak, żeby on nie zginął.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Kurwa, jest słabe, słaba ta jest tutaj synergia, nie mam, nie mam co wyciągać. No właśnie, mała szansa jest. Dobra, i teraz tak. Czy tutaj gul byłby potrzebny? Gul by się przydał, bo to są dwie boskie tarcze bardzo mocne. Oj tak, bufuj. O kurwa, niedźwiedź. W następnej turze będziemy mieli dwóch gówniaków wzmocnionych. Dobra, tutaj musimy mu zejść, żeby jak najmniej dostać, czyli o właśnie. Dobra, super. Smok jeszcze ugra cztery obrażenia. Dobra, teraz tak robimy, patrzcie.
Patrzcie teraz. Gość się podnieca, bo myśli, że jest zajebiście, nie? A patrzcie, co robimy, pa.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Bierzemy tak. To jako pierwsze trzeba zagrać.
No to dasz im popalić.
Dobra, teraz tak.
Dobrze kombinujesz.
Dobra, jebiemy go na łeb. Sprzedajemy, robimy gula, czy nie? Właśnie nie wiem, czy nie wdupić. Dobra, zobaczymy teraz, co się wydarzy. Patrzcie. <laughs> Niespodzianka! Skurwysyny przyjechały! Patrz! Ciul! Ciul, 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 patrz, ciul. Ale kurwa niespodzianka, co? Cyrk obwoźny. Ale to jest R N G czat! To jest takie... To jest hiper! To jest nie... No powiedzcie, że ja jeszcze dostanę dodatkowego tego.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Powiedzcie, że ja dodatkowego dostanę, to już chyba rozdupi mi ryj. To tego trzeba wydupić, bo to jest niepotrzebne. Level. Sprzedajemy wilka trzy trzy, dobra, ale robimy tak. Level. Sprzedajemy wilka. I uwaga! Kurwa, jeszcze jest jeden roll. Jeden roll za gula jest. <laughs> Dobra, ale to zamiast tego... Ee, nie wiem, zostawiamy tego gula? Nie no, gula nie, bo on agonię. Gul leci. Wymienimy go na dzbanek.
Dobra, graj pan. Kocie, chcesz wyjść? O kurde, padło.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
To jest poka- Nie, no czekaj, nie teraz, Patty, jest finał finałów. Patrz, patrz, czekaj, czekaj, bo jest dym. O kurde, dobrze, zajebiście. Siadło. I ciul, mocarz. Tak jest, mocarz. Następny, następny, następny. Następny, patrzcie, co się dzieje, pa. Kurde. Co się stało? Coś się... Coś się nie... Dobrze. Dobrze. Mój smok wygra? Kurwa, co jest? Co jest? Patty, nie teraz, nie teraz! Idź z tym, idź, zde, idź!
Jak się wszyscy tłuką!
Idź z tym! Idź z tym, bo przegram. Idź z tym, bo przegram.
To jest świnka szczęścia.
Odejdź.
Masz jednego na koszt firmy.
M E T A L sto osiemdziesiąt cztery gifted a tier jeden sub to R trzy J W trzy N.
Metal, pięć subów! Metal, thank you!
Też mi się nie podoba.
Masz jednego na koszt firmy.
Masz tu trochę złota za fatygę.
M E T A L sto osiemdziesiąt cztery gifted a tier jeden sub to B cztery R Tolini.
Metal, dzięki!
Masz jednego na koszt firmy.
Kurwa, metal. No nie, no nie mam.
M E T A L sto osiemdziesiąt
No nie
Wynajmij jednego kapłana.
cztery gifted a tier jeden sub to Dyndes.
dostanę, no! Blisko.
Masz jednego na koszt firmy.
Nie, no nie wytrzymam.
M E T A L sto osiemdziesiąt cztery gifted a tier jeden sub to D A M E X dziewięćdziesiąt jeden.
Nie, no źle, no. Teraz zabrakło jednego smoka, mogłem sprzedać. Nie, nie ma czasu.
Masz
Dasz sobie
Nie
jednego na koszt
radę, masz dużą przewagę.
zdążyłbym, czat!
firmy.
Nie zdążyłbym!
M E T A L sto osiemdziesiąt cztery gifted a tier jeden sub to K.
Nie zdążyłbym. Ja pierdolę. Nie zdążyłbym. Kurwa. Dobra. Ile, ile? Przeżyjemy czy nie? Jest, dobra, teraz go walę na łeb! Teraz go walę na łeb! Pa, pa, pa! Pa, pa, pa.
Głowa do góry.
Come back, motherfucker!
Zdarza się nawet najlepszym. No to dasz im popalić.
Kręcioł? Czekaj, co on miał? Malutkie jakieś. Boska tarcza i bran. To bym mu tu tych dwóch zabił. Szczur, okej, szczur jest spoko. Nie warto? Nie warto. Dobra, szczur jest ważny. Szczur jest ważny w tym wykonaniu, moi drodzy. Eee... Tu bym nawet zrobił boską tarczę. Chociaż ty bestie przyzywane. Nie, dobra, to zrobię tak. To zrobię tak. To zrobię tak. Dobra, to zrobię szczur. Kurwa mać. Tak bym to... Nie wiem, jakoś tak bym to zrobił. Dobra, jest pół na pół, uwaga. Dawaj! Dawaj! Kurwa, szczur! Najgorzej. Bufuj, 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 bufuj. Tak jest! Tak jest! Bufuj, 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 bufuj. Tak jest, tak jest, tak jest. Bufuj, bufuj, bufuj. Oj, najgorzej. Oj, najgorzej. Oj, najgorzej. Oj, najgorzej. <laughs>